Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałam przedstawić Państwu fundusze inwestycyjne. Fundusze inwestycyjne troszkę odmienne od tych powszechnie znanych, są to fundusze E T F. Fundusze E T F tym różnią się od innych popularnych funduszy, iż notowane są na giełdzie tak samo jak akcje. Wiąże się to z następującymi korzyściami. Dlatego, że można je kupić na giełdzie, koszty nabycia są znacznie niższe. Także można je kupić i sprzedać w praktycznie w każdym momencie w, term-, w czasie trwania sesji giełdowej. Czyli jest ogromna płynność, możemy zawsze nabyć jednostki, możemy zawsze zakończyć naszą inwestycję. Widzimy także naszą inwestycję w stanie rzeczywistym, dwadzieścia cztery godziny na dobę praktycznie. Mamy podgląd na swoim rachunku internetowym. I teraz tak, koszty zarządzania są także kilkakrotnie niższe niż tradycyjnych funduszy, dlatego że są to fundusze zarządzane pasywnie. Czyli, y, w skrócie mówiąc, y, ich wyniki są takie jak, y, wyniki tam, gdzie one inwestują. Czyli jeśli jest to fundusz Azji, będzie odzwierciedlał takie wyniki, jakie, jakie ma indeks z Azji. Czyli, y, czyli mamy tą sprawę. Niższe koszty nabycia, niższe koszty zarządzania, y, brak ograniczeń co do czasu trwania inwestycji. W każdym momencie możemy kupić, sprzedać. I teraz tak, gdzie możemy nabyć? Y, Nabyć u brokera, no i handel odbywa się na platformie internetowej. Można y, pobrać demo platformy. Takie demo y, jest takie samo jak prawdziwa platforma, jedyna różnica jest takie, że środki są wirtualne. Natomiast możemy już, może tutaj jest formularz do pobrania demo, a tutaj jest już sama platforma. Tutaj na przykład mam otwarty fundusz i widzimy aktualny kurs. Możemy momentalnie nabyć i sprzedać fundusz na naszym koncie. Tak jak mówię, konto jest wyposażone w wirtualne środki, także możemy przeprowadzać nasze wirtualne transakcje. Widzimy koszt od razu, jaki jest zawarcia i poprawność naszych decyzji, poprawność naszych inwestycji. Także na sucho można trenować inwestycje. Jest to kolejna przewaga tego rodzaju funduszy. W Polsce już także są dostępne fundusze, z tym, że na polskiej giełdzie jest ich zaledwie kilka. My na polskojęzycznej platformie mamy około osiemset takich funduszy, także naprawdę jest z czego wybierać. Może ja przejdę na stronę, gdzie można je znaleźć. Fundusze E T F. Tutaj jest troszkę informacji o tych funduszach i tutaj lista dostępnych funduszy. Jeśli skontaktują się Państwo z działem obsługi klienta, y, zawsze możemy doradzić, y, który fundusz wybrać, dlatego że na przykład jeśli ktoś chce inwestować w fundusz złota, takich funduszy mam około dwudziestu. I one się różnią y, od siebie wieloma rzeczami. Możemy doradzić, przedstawić, który fundusz y, wybrać, jeśli chodzi o, o, dany, o dany surowiec, danym, dane aktywum.
Zapraszam Państwa do pobrania właśnie platformy demo. Zapraszam do kontaktu w celu konsultacji, który fundusz jest dobry. Tak jak mówię, jest to nowoczesna forma inwestowania. Jesteśmy w pełni licencjonowanym brokerem, posiadamy zezwolenie Komisji, Komisji Nadzoru Finansowego w Polsce, także różnych komisji na całym świecie. Zapraszam do odwiedzania naszej strony i aktywnego korzystania z tych możliwości, jakie przedstawiłam. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.